Witam ponownie. Dzisiaj przedstawię Wam listę produktów, które starannie dla Was wybrałam. Nie chcę niczego uprzedzać, ale mogę zapewnić, że będzie kilka gadżetów, których nie można przegapić. Dowiedz się wszystkiego zaraz po napisach końcowych.
Numer trzy. Wygodna lędźwiowa poduszka do czytania. Idealny do wspierania pleców. Jego ergonomiczna konstrukcja oferuje niezrównany komfort i zapewnia idealne dopasowanie do postawy pleców, ramion, szyi i głowy. Poduszka posiada możliwość regulacji. Praktyczny i nowoczesny design. Poszewka jest całkowicie zdejmowana i można ją prać w pralce. Mała boczna kieszeń poduszki może pomieścić pilota lub inne przedmioty. Idealny również dla osób cierpiących na refluks. Dostępne w różnych kolorach. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer dwa. Doskonała poduszka lędźwiowa do czytania. Oryginalny pomysł na prezent dla miłośników czytania. Wykonany z wysokiej jakości materiałów, nie odkształca się podczas dopasowywania do ciała. Oferuje dobre wsparcie dla pleców. Dostępne w różnych kolorach. Ma długość osiemdziesiąt centymetrów. Bardzo wygodne. Miękka, oddychająca podszewka jest wyjmowana i można ją prać w pralce. Poduszka oferuje dwie małe kieszenie po bokach, które można wykorzystać do przechowywania małych przedmiotów, takich jak długopisy, telefony komórkowe, piloty i wiele innych. Artykuł dostępny w różnych kolorach. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer jeden. Ta poduszka do czytania wykonana jest z wysokiej jakości aksamitu i mierzy czterdzieści pięć centymetrów długości. Mocny i wytrzymały, aby zachować swój kształt, a jednocześnie wystarczająco miękki, aby dopasować się do konturów Twojego ciała. Oferuje doskonałe wsparcie dla pleców. Poduszkę można położyć na łóżku lub kanapie podczas czytania książki lub oglądania telewizji. Ergonomiczny, aby idealnie dopasować się do konturów kręgosłupa. Szczególnie polecany dla osób mających problemy z plecami lub szyją. Nowoczesny i uniwersalny design, poduszka może być również używana pod nogami, aby złagodzić nadmierny nacisk. Dostępne w różnych kolorach. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu.